Dobre stopy za chamstwo masz, to jest to. W nowym starciu za faulem faul, gruchnie gong. Mówią, szmal określa byt, trzymaj tak.
I uwaga, stopery.
Gdzie pomogą ci gienki kart.
Jedynka double bar 0 punktów.
Kochanie, czy nie wiesz, jak to jest?
Zakręt w prawo i stacjonata, przeszkoda numer 2. Bezbłędny skok. Trójka 0. I po łuku w lewo stacjonata również 0. Ciasny zakręt w lewo do kombinacji. I dwa bezbłędne skoki. Szóstka 0, siódemka 0. I teraz szybciutko do ostatniej linii. I jazda w rytmie. Myślę, że będzie dosyć dobry czas. Duże brawa. 45,37 setnych.